Seba mówi, że nad Kampotem helikoptery. U nas też przelatywał już drugi. Temperatura jest w cieniu 36-7 stopni, także sobie wyobraźcie, co się dzieje. Mega skwar. Ja już po obiadku, po zmywaniu. <clears throat> A tutaj wam pokażę familia, jak rośnie i się bawi tutaj przy lodówce. On znalazł sobie taki kącik pomiędzy lodówką a tutaj tymi skrzyniami, szufladami. Jak to kot, lubią chyba takie zakamarki. A mamuśka bierze prysznic. Koci oczywiście. No i wyszła i czarna puma. No i tak samo jak szybko wyszła, tak samo wróciła. Skąd przyszła? No nic, piję kawę i się zawijam. Tutaj jeszcze wam pokażę z tyłu. Taka ciekawostka, bo ja myślałem, że tutaj są banany, widzicie, kiś wisi. Myślałem, że one się tak poobijały, a one prawdopodobnie od blachy, z tego Michał co im powiedział, to się po prostu ugotowały, usmażyły, upiekły. Niech sobie tam każdy wybierze co chce. W każdym razie no ta blacha przy takim słońcu gdzieś o 12 to zapewne ma bardzo dużo stopni. A to jeszcze chciałem pokazać właśnie to, co ostatnio mówiłem, czyli tutaj u Michała tamta papaja kiedyś dawała bardzo dużo owoców, teraz już jest mniej, no i te liście są takie słabiutkie. Tutaj to drzewo Już troszkę lepiej z tymi liściami. O, a tu jeszcze mam jakiś bananów. Godzina 8:30, sobota. Także ja w Smarteco. Tutaj mamy kombuczę. Nie wiem czemu, ale taka mgiełka się zrobiła. W każdym razie zauważyłem, że zaczynają w środku pojawiać się bąble. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Ponoć ta kombucha po zamknięciu coś tam powinna bąblować. Zobaczymy. W każdym razie to jest zwykła. Tutaj mamy też taką bardziej mocniejszą octową. A ja sobie pozwoliłem pobutelkować troszkę octu. No, muszę przyznać, ja już mówiłem, no, w smaku, w zapachu dla mnie bomba. Jutro prawdopodobnie zobaczymy, bo prawdopodobnie będziemy mieli jakichś gości, także na pewno dam im spróbować. Zobaczymy, co inni o tym powiedzą. My mamy ile? 16 buteleczek, 250 ml. Część octu z tej pierwszej produkcji zużyłem. Tutaj do tych nastawów podawałem tego octu, czyli bakterii octowych, żeby tutaj nam się kolejne octy robiły z innych jeszcze oczywiście owoców, ananas, mango, banan. A tyle nam tego octu jeszcze tutaj zostało. Niedużo, ale zostawię go chyba już do innych jeszcze nastawów, które będą, chociaż na razie nie przewiduję. Przepraszam, na razie testy, testy, teściki. Skupiamy się ogólnie na kokosie, no ale co będzie z tych innych, to zobaczymy. Myślę, że jeden, dwa wsadzę do lodówki, zobaczymy też, bo jak będzie ten ocet z lodówki później smakował, bo u Bartka taki ocet chyba stał, albo może jeszcze stoi. No i też nabrał mocy i smaku po jakimś czasie. Sobie obserwuję tą kombuczę i nawet tam jeszcze jest pod tym zakręceniem taka, o, jak pokażę wam od razu, taka nakładka i tam odchyliłem ją, no to normalnie pojawiło się ciśnienie. Ja wiem, że w kombuczy po zamknięciu dochodzi do bąblowania. Jak widzicie po ściankach. Zbiera się, robi się gaz. Tu też się zastanawiałem, tam mgiełka, a to prawdopodobnie to. No zobaczymy, ciekawe. A tutaj, no, godzina już gdzieś 10. A tutaj kolejne eksperymenty. Tu mamy gotową kombuczę. No tą samą co w tym słoju. No, czyli tą. Tutaj sobie zostawiłem już tak, no można powiedzieć, do picia. Zobaczymy, co się tutaj zresztą wydarzy w tym słoju. Bartek mi przekazał, że takie kraniki to zbiory bakterii, bo rozmawiałem z nim niedawno. A tutaj jeszcze tą kombuczę odfiltrowuję. Piękny grzyb. Zobaczcie. I ten grzyb Jak to było? Ten grzyb był kiedyś połówką, ale już tak sobie tutaj odrósł. A tutaj mam zamiar zrobić taki myk, że nie wiem, czy to się uda, ale będę próbował jeszcze z tego zrobić, z tej kombuczy alkohol. Alkohol, a później z tego alkoholu zrobię ocet z kombuczy. Jak to się uda? Tego nie wie nikt. Czy to się uda, też tego nie wie nikt, ale warto spróbować. Zobaczymy. Testujemy, bawimy się. No, musiałem i tak tutaj to zrobić. Jutro prawdopodobnie zapowiedzieli się goście. Także będziemy testować. Na pewno im dam testować oleju, ale główny produkt stoi tam, o, już odłożony. Ocet. No, tutaj też mamy jeszcze inne nastawy. Octową kombuczę. Tam mamy zwykły ocet bez mojego składnika X. CamboLife Nakupenda, Kambodża. Ja wam chciałem pokazać na szybko tutaj, chociaż teraz ich tak dużo nie ma, ale tutaj mamy pszczółki, które postanowiły sobie tutaj w tym betonowym zbiorniku zrobić ul. Ja jeszcze może wam powiększę troszkę. O, nie wiem, czy będzie to słyszeć to bzyczenie, ale no bzyczy to bardzo fajnie. Bzyczy bardzo fajnie. No fajnie, że te pszczoły się osiedliły. Dzisiaj jeszcze jedną znaleźliśmy, jeszcze jeden dom pszczół, który stworzył w Nakupendzie. Oczywiście postaram się wam to pokazać. Ja idę teraz, pójdę sobie na piechotę do Smarteco, żeby pokazać wam też te pszczółki, te pszczoły. Tutaj oczywiście altanka z tyłu. No i do zobaczenia wkrótce. Jestem w miejscu, gdzie wcześniej tutaj pszczoły były, ale najwidoczniej się gdzieś indziej przeniosły. Może na jedno drzewo. No niestety. My, jak widzicie, mamy powolny zachód słońca. A ja zmierzam dalej do Smarteco. CamboLife Nakupenda, Kambodża. Oczywiście bez zmian. Zresztą z Kambodży nie zamierzam się nigdzie ruszać. Jak na razie. Mamy poniedziałek. Dzisiaj, znaczy wczoraj już dostałem informację, że prasa Dojechała już do Phnompenh. Miał się ponoć ktoś ze mną kontaktować. Mamy już godzinę w pół do 11, ale no niestety jak na razie nikt do mnie nie dzwonił, chociaż wiem, że mieli jeszcze wcześniej rozładowywać skrzynię, bo to wszystko znajduje się w skrzyni. Skrzynia około 290 kilo. Zobaczymy. Czekam na informacje. Mam jakieś tam już no, dane odnośnie firmy transportowej. <clears throat> Najbardziej się obawiam. Prawdopodobnie jest to na palecie takiej, no pewnie, bo to jest dosyć duża maszyna, także pewnie jakiejś specjalnej, nie takiej zwykłej. No ale tutaj rozkminiamy, jak to potem wszystko rozładować, to znaczy skrzynię. No bo jednak jest to 300 kilo. Sami tego z Michałem na pewno nie szarpniemy. No co, ja jadę na chwilę do Smarteco, później jadę do mechanika, bo ostatnio z frezarką przyjechały też błotniki, a chcę zainstalować ten błotnik, bo nawet jak jeżdżę na tym motorze, a cały czas jestem spocony, jest mega gorąco, to mi się z tego koła sypie tylniego na plecy, na głowę piasek. No, Michał chyba już czwarty dzień rzędu robi sosy, także taki dosyć długi maraton. Dla niego to jest zawsze duży wysiłek psychiczny i fizyczny, bo to jest jednak wstawanie o 5 rano, przygotowanie wszystkiego. Zresztą znacie Michała, Michał mega pracowity. Ja tam staram się też mu bardzo nie przeszkadzać, ale dzisiaj się postaram wam nagrać i pokazać, jak obecnie już ugotowany sos pakują. A sos to sos barbecue. Zapachy wokół domu, w domu, możecie sobie wyobrazić, niesamowite. Sos barbecue. Że zapach niesamowity. Ja niestety jak zwykle się spóźniłem. Widzę, że gar już umyty.
Jeszcze to nie trochę.
Jest i Michał. Jak Michał dzisiaj? Wyszło? 500?
No tak, tak jak ma być.
Na z nadwyżką?
Słucham z nadwyżką, tak.
Z nadwyżką. Jutro ostatni dzień chyba. Ten musisz tam dorobić troszkę sosów.
Tak jest, ale to.
No także, ale dzisiaj zapachy niesamowite, bo i raz, że barbecue, dwa, że w barbecue Michał używa Jim Beama, także wszystko to gdzieś podkręca zapachy, smaki. No niestety ja wam nie pokazałem pakowania, ale też tutaj, tak jak mówiłem, nie chcę Michałowi przeszkadzać. Tu jeszcze możecie zobaczyć już sosy po zgrzaniu wymieniane są tylko plastikowe nakrętki na... O, właśnie takie. To jest, Michał, aluminium?
Aluminium? Aluminiowe. Amelinium, amelinium. Nie pomalujesz. Także chłopaki już tutaj kończą. No, kręci w nosie, jednak to jest barbecue. Czuć mocno. Prezes, jak widzicie, ubrany. Ciamran już czapkę ściągnął. No, ale już jest po pakowaniu, to można. A jak wiecie, jest mega gorąco. Pieprznie, pikantnie.
Ile dzisiaj na tym?
Co?
Ile dzisiaj na budziku temperaturowym?
A jak na razie mało było, 34.
No bo jest, wiesz, wcześnie.
No tak. Wczoraj mieliśmy, wyobraźcie sobie, tutaj w cieniu w domu 37 chyba i pół stopnia, ale odczuwalne to na zewnątrz to jest no, po prostu kambodżańskie piekło. <clears throat> Ale mnie aż gryzie. O, jeszcze pani pracowniczka przyszła. No nic, nie przeszkadzam. Jadę do Smarteco, do mechanika. No i dalej zaczynamy kolejny tydzień. Kosę dostrzegłem. No nie.
Chińskie.
No chińskie w ręku fajnie leży, fajnie wygląda, ale Michał mówi już, że trzeba było ją trochę update'ować, czyli tutaj tą krawędź
Używam tylko do cięcia papieru.
do cięcia papieru, Michał się śmieje. Także mówi, że tutaj zawadza to, no ale wizualnie prezentuje się dosyć fajnie.
Ona kosztował $7, także.
7 dolarów loda.
Co?
Loda 7 dolarów.
Widzisz, jaka jest starza, to rdzewieje, to może nie. I tu są używane, które się używa.
No. No dobra, to już jak już tak ten. Tu jest porządny sprzęt. Ile takie? Bo ty, ja wiem, bo ty masz cały ten zestawik taki, nie? Ale jakby...
No ile? 20 zł, 400 zł, z 800 zł, z 800 zł, 1500 zł, 400 zł.
O! No to panie, to tutaj jest majątek. Mówisz ten 800?
1500.
1500. 1500, 2900. Także jak widzicie, nie ma lipy. Zresztą w kuchni Michała. Przepraszam.
A i tak ten jest najlepszy. Za 20 zł.
Najlepszy? Za 20 zł. No tak bywa. W każdym razie no, na obecną chwilę u Michała w kuchni, no Michał, jakbyś tak miał wszystko policzyć, to już jest kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy dolców.
Dolarów.
Dolarów, no. Będzie, nie?
Będzie.
Także jak widzisz...
No nie no, wszystko co jest zarobione jest wkładane z powrotem.
A nie, no to się zgadza, no. Reinwestycja. No ale najważniejsze, że reinkarnacje,
Reinkarnacja, reprywatyzacja.
reprywatyzacja.
Hemoglobina.
Hemoglobina. No jak widzicie, Michał jako boss, ale też na zmywaku.
Nie ma sobie równych.
<laughs> Nie no to wieloletnie doświadczenie. A ja się mogę wam pochwalić, że kiedyś krótki okres też pracowałem na zmywaku we Włoszech w restauracji L'Acqua Dolce.
Jaka?
L'Acqua Dolce, słodka woda po polsku.
No, mogłoby to tak być tłumaczone.
Pracowałem koło Varazze, koło Savony, koło Genowy. Na samym brzegiem morza. Nawet troszkę pomieszkiwałem tam we Włoszech. Ale jeszcze tutaj, bo na pewno to ciekawi ludzi. Michał, ty jeśli chodzi o... Może najpierw o kraje, w jakich byłeś, no bo z tego, co rozmawialiśmy kilka razy, no to tych krajów trochę jest. Może inaczej, gdzie pomieszkiwałeś? Islandia na pewno.
Na Islandii pomieszkiwałem, w Grecji pomieszkiwałem, w Turcji pomieszkiwałem, we Francji pomieszkiwałem.
Grecja. Turcja. We Francji.
Na Podhalu.
Na Podhalu.
No prawie, że kraj inny.
A tam, gdzie też mieszkałeś, to też zbierałeś doświadczenie, jeśli chodzi o kuchnię?
W Szwajcarii jeszcze pracowałem, mieszkałem.
W Szwajcarii. I nawet mogę powiedzieć, że w Davos.
Tak jest.
Prawda? Także Michał gotował dla największych szyf na świecie. Jeśli chodzi o w krajach, w których byłeś, no to tego jest pewnie znacznie, znacznie więcej. Na pewno dużo...
A to są tylko takie, w których byłem powyżej 3 miesięcy, powiedzmy.
A jakbyś miał określić z tych wymienionych krajów, gdzie mieszkałeś, który ci najbardziej podobał?
A wiesz co, jest za dużo jakichś tych czynników, no nie?
Oprócz Kambodży. <laughs> Aha.
Bo wiesz, Islandia jest piękna i fajna, ale ma ciulawy klimat do życia, no nie?
Mhm.
Turcja, Grecja super wakacyjna, pyszne jedzenie, ale ma jakieś tam inne swoje minusy, no nie? Na przykład niską wypłatę.
Mhm.
Także coś za coś. Francja, ja mieszkałem w Alpach, także w Alpach super kozak.
Mhm.
Albo na Korsyce też mieszkałem, o. No ale to wyspiarskie klimaty są zawsze inne, nie? Nie da się jednoznacznie stwierdzić, który kraj jest lepszy, bo jest zbyt wiele czynników.
No tak, tak. A jak miałbyś taki jeszcze, jakbyś miał gdzieś wrócić, to w które miejsce?
Nie wiem, panie. Ja tu garię no i
Ja wiem, no. A Michał nie ma czasu, dlatego dzisiaj go akurat złapałem w kuchni.
ja teraz ten, wiesz, ja wrócić to do Kambodży, jakbym gdzieś wyjechał, to się najbardziej cieszę, jak wracam tu na farmę.
O, tak myślałem. No to jest twoje miejsce. A ja wam pokażę jeszcze te dziesiątki tysięcy dolców. Także wiecie, to wszystko, sama kuchnia, cała ta nierdzewka, cały sprzęt.
To wszystko no, kosztowało parę złotych, no ale dzisiaj można powiedzieć, że Michał i Michała sosy, a to już nie tylko, bo i przyprawy i różne inne rzeczy. Cały czas też ten asortyment się powiększa, jest tego coraz więcej. I tutaj akurat teraz Ciamran będzie rozbierał i później będą czyścić maszynę do rozlewania sosów. Tutaj mamy zgrzewareczkę do butelek. A tutaj już jest ostatni etap, czyli zmiana nakrętek i pakowanie. Także było to chyba było na tyle. Michał, trzy słowa do księdza <laughs> prowadzącego. Nie, śmieję się. Jakieś pozdrowienia do kamery.
Nie każdy po sobie zmywam.
Niech każdy po sobie zmywa i to jest przekaz na...
A będzie się łatwiej żyło.
A będzie się łatwiej żyło. Także to był przekaz na dziś od Michała. Ja lecę dalej. Do zobaczenia. Wam pokażę. Familia, kocia familia. Taka tęczowa troszkę. O, się jeden wkurzył. A mamuśka je. Koty to jedzą cały czas. Je more cat? The cats eat every day, every hour. O, sa. Jeszcze tutaj dzieciaki, oczywiście jednego z pracowników. Zresztą jest żona pracownika i dzieciaki. A tutaj wam pokażę jeszcze właśnie jednego synka. O, elegancko na hamaczku sobie śpi. I to jest życie. Muzyka gra. Ja już u mechanika. O, może zacznę rapować. W każdym razie poniedziałek sobie wolno. Czas płynie. Na prowincji, niedaleko Nakupendy. Ja przyjechałem ten błotnik założyć, jak mówiłem wam wcześniej. Myślę, że muszę chyba też... Druty jeszcze nie wystają, ale muszę zakupić nową oponę, tym bardziej na porę deszczową. No, ogólnie planuję trochę pszczółkę odnowić za jakiś czas. Chciałbym ją całą rozebrać, żeby ją wypiaskowali, pomalowali. No i będziemy powoli jej dawać nowe życie. Ja już jej dałem nowe życie wcześniej, to znaczy może silnik dostał nowe życie. Pszczółka niekoniecznie, ale powoli, powoli do przodu. O, hello!
Także widzicie, jak miło, jak sami musicie przyznać, jak gdzieś człowiek pojedzie, czy no nie wiem, wyjdzie z domu i jak inny człowiek się do was uśmiechnie, pomacha wam, to zawsze jakoś tak miło. W Holandii jak mieszkałem, to też tak często miałem, że nieznajomi ludzie, ja też jakiś miałem łysą głowę, nie wyglądałem za sympatycznie, ale jakieś małżeństwo starsze zawsze mówiło do mnie goedemorgen or goedenavond, czyli dzień dobry albo dobry wieczór, albo goeiedag, czyli ogólnie dzień dobry. Ale zawsze to było bardzo miłe. W Polsce niekoniecznie tak było. U mnie w Radomiu mi sąsiadka nawet dzień dobry nie odpowiadała. Także możecie sobie wyobrazić. A tutaj chłopaki nie wiem co
ហ្នឹងអត់ទេ កន្លះវែងអី
robią. Ale myślę, że jakiś tutaj silniczek do czegoś mechanik tutaj przeniósł, bo wcześniej tam się wszystko działo, a teraz już przeniósł, widzę, półki pospawał.
កន្លះ វែងគាត់ កន្លះឡែផ្កាច់ឡើង
Chyba zużył też moje profile, które mu zostawiłem. Ale niech mu będzie na zdrowie. Także wszystko, co potrzebne jest. I oczywiście sprzęt porządny do karaoke też. Ciekawe, czy umie tym wszystkim zarządzać.
យ៉ា
Halo? Halo? Tom! Tom Lo.
បាទទេ ភាសាខ្មែរហ្នឹងបាទធំបាទ
Eh? A, okej. Jol.
បារាំងថាម៉េច បារាំងថាម៉េច បារាំងថាម៉េច
Srejsrat. Eh? Adiol. <laughs> Kniom.
What is this?
Także tutaj mnie ziomeczek zagaduje, ale w ogóle go nie rozumiem, o co mu chodzi. W każdym razie ostatnio też mi tutaj się jeszcze jedna rzecz zepsuła. O, tutaj mi się odłamało. No ale trudno. Ale nie chwaliłem się jeszcze, bo ostatnio sprzedałem też skuter. Skuter, którym jeździł Sebastian. A był wystawiony na sprzedaż, bo tutaj na farmę się zupełnie ten skuter nie nadawał. A motorki mi dwa niepotrzebne. Także udało się sprzedać. Jeszcze muszę parę rzeczy sprzedać, bo tam z salonu mi pozostały jakiś stół do paznokci, jakieś tam gadżety. No ale na razie nie ma chętnych. Nie ma na razie chętnych. Tutaj jak widzicie, o, jest jeszcze jakieś błoto po jakiejś jeździe. No teraz jest pora sucha. No myślę, że w deszczowej to bym cały czerwony był po przejechaniu kilku kilometrów, zwłaszcza tutaj na drodze do Nakupendy albo z Nakupendy.
Także pszczółeczka z nowym błotniczkiem. Myślę, że można było wykładać troszkę, ale to sobie już mogę sam pokombinować. Zapraszamy również do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, grupa CamboLife. Pokazujemy tam troszkę więcej, wrzucamy zdjęcia, informacje, link w opisie tego filmu.
Subscribe now.